Dwa bombowce Tu dziewięćdziesiąt pięć przeleciały wzdłuż granicy japońskiej przestrzeni powietrznej w asyście myśliwców Su trzydzieści pięć w pobliżu wyspy Sado. Japonia zareagowała błyskawicznie. To, co wydarzyło się później, ma znaczenie. Dziś Japonia poderwała myśliwce. Dwa rosyjskie bombowce Tu dziewięćdziesiąt pięć przeleciały wzdłuż granicy, eskortowane przez myśliwce Su trzydzieści pięć w pobliżu wyspy Sado. Tokio twierdzi, że jego samoloty monitorowały maszyny nad wodami międzynarodowymi. Rosja nazywa to około jedenastogodzinną misją rutynowym lotem. I twierdzi, że zagraniczne myśliwce też eskortowały bombowce. Minister obrony Shinjiro Koizumi ostrzegł, że to codzienna rzeczywistość. Aktywność wojskowa wokół Japonii rośnie, podczas gdy Rosja prowadzi wojnę w Ukrainie. Incydent ma miejsce, gdy Japonia przyspiesza rozbudowę obronności. Obawy związane z Rosją, obawy związane z Chinami, obawy związane z Koreą Północną, rosyjskie bombowce w pobliżu Japonii. Japońskie myśliwce odpowiadają, napięcia pozostają wysokie, więcej aktualizacji w miarę rozwoju sytuacji.